Czy wiesz, że słowa i myśli mają moc? Witamy bardzo serdecznie w ramach naszego projektu Jabłko z Cynamonem. Ze mną jest Klaudia Ra- Szefer-Raś, Raś, przepraszam, <laughs> z którą współtworzę ten projekt. Zaraz Klaudia poopowiada nam o tym projekcie. Nazywam się Beata Nowotnik, jestem przedsiębiorcą i także tutaj wspólnie z Klaudią tworzę nasze dziecko Jabłko z Cynamonem. Klaudia, poopowiadaj o tym naszym projekcie.
Dzień dobry, witaj Beata, cześć. Jabłko z Cynamonem to projekt ciekawie, kreatywnie i pozytywnie. Do naszego projektu zapraszamy osoby, które chcą się podzielić z nami, tylko z nami, z widzami, z osobami zainteresowanymi tym, co jest dla nich ważne. Staramy się z Beatą pokazać miejsca niesamowite i bardzo, ale to bardzo rzetelną usługę. Naszym, naszą misją <laughs> jest właśnie pokazanie to, co jest ważne, wartościowe i rzetelne. Ja nazywam się Klaudia Szefer-Raś, jestem um, od dziesięciu lat rozkochana w żywieniu komórkowym. Wiem, jak ważne jest to, żeby zdrowie było dobre, należy dobrze odżywić swoją komórkę. Oprócz tego jest jeszcze ten pierwszy, pierwszy przedrostek, czyli psycho, i o tym właśnie między innymi będziemy dzisiaj sobie też, też rozmawiać. Ja tutaj Beatę zaraz przepytam na lewo i na prawo i powiem Wam, kochani, dlaczego. Beata zainicjowała dzisiejszy temat. Ten temat zarówno dla mnie, jak i dla Beaty jest bardzo, bardzo ważny, ale znając Beatę, to chciałaby Was zachęcić do przemyśleń i właśnie zapewne dlatego dzisiaj wybrała taki temat, ale zresztą okaże się zaraz. Pozwólmy Beacie wypowiedzieć się na ten temat. Beatko, dziękuję, że zainicjowałaś tak bardzo ważny temat. Wiele o nim się mówi, ma bardzo, bardzo duże znaczenie. Powiedz mi z swojego punktu widzenia, jak ty to czujesz, dlaczego akurat nie podjęłaś się tak, mm, takiego tematu? Dlaczego uważasz, że słowa i myśli mają moc?
Jeszcze raz witam Was, kochani, i tutaj jest z nami Agnieszka. Witaj, Agnieszko, dziękuję, że jesteś z nami. Dla Ciebie również cudownego dnia. Kochani, będę Was zapraszała i zachęcała do tego, żebyście udostępnili dzisiejszy live, dlatego że idziemy z Klaudią dzisiaj z takim przesłaniem. Nie mamy gościa, chcemy się z Wami podzielić własnym doświadczeniem. A Klaudia, odpowiadając na Twoje pytanie, dlaczego y, y, słowa i myśli mają moc i dlaczego ten akurat temat, ponieważ ja tego doświadczam. I tutaj y, chciałam, żebyśmy o tym porozmawiały.
Słuchajcie, ogromne znaczenie ma to, jak my siebie sami postrzegamy, jak witamy dzień. Ogromne znaczenie ma to, co o sobie myślimy, ale słuchajcie, to też w aspekcie od samego początku małego dziecka, czy dorosłego dziecka, czy relacji w rodzinie, czy też w otoczeniu. Witaj Małgosiu, fantastycznie, że też do nas dołączyłaś. Klaudia, to teraz słucham Twoich pytań.
Beatko, wspomniałaś, że bardzo ważne jest to, co myślimy codziennie i co myślimy o sobie. Powiedz mi, jakie ma, masz doświadczenia zatem w tym względzie, bo mówiłaś, że masz też doświadczenia. Powiedz proszę.
Dokładnie tak jest. Słuchajcie, jeszcze mm, kilka lat temu, kiedy byśmy się spotkali, to ja byłam osobą bardzo zakompleksioną i osobą, która nie wierzy w siebie i osobą, która gdzieś tam stale, słuchajcie, jak ktoś mi powiedział pozytywną rzecz, to ja mu nie wierzyłam. Ale jak ktoś powiedział, że coś tam mi nie wyszło, no to ja oczywiście tak, wszystko przyjmowałam do siebie. I nie ukrywam, że każdy z nas, każdy z nas jest osobą taka, taką, która potrzebuje wsparcia, potrzebuje rozwoju. I poprzez to, poprzez szereg książek, spotkań z mądrymi osobami, w pewnym momencie się zatrzymałam i doszłam do wniosku, że spróbuję na siebie i na to swoje życie patrzeć inaczej. I, i kiedy zaczęłam to robić, nie było mi na początku łatwo. Zac- można powiedzieć w cudzysłowie, zaczęły się dziać cuda. Dlaczego? Bo słowa mają różną wibrację, różne poziomy wibracji, są te, takie o niskim, niskim poziomie i o wysokim poziomie wibracji. Inaczej jest tak, kiedy patrzysz na ludzi, idziesz do nich z nastawieniem pozytywnym i cieszysz się ludźmi, to takich ludzi do siebie przyciągasz. Myślisz, że nie mam racji? Spróbuj się nastawić odpowiednio do ludzi. Idź z narzekaniem, tak jak tutaj pisze Ola. Ola, dziękuję za ten temat, ale tu negatywne przyciąga negatywne. Dokładnie tak jest, ale pozytywne przyciąga pozytywne. Tutaj Agnieszka do nas pisze. I słuchajcie, kiedy ja zaczęłam się z ludź- patrzeć na ludzi zupełnie inaczej, kochać ludzi, to nie znaczy, że w moim życiu nie pojawiły się, nie pojawiały się trudne sytuacje i od tego momentu, kiedy ja to zrozumiałam, było wszystko super. Ale też poszłam krok dalej. Próbowałam tych ludzi i próbuję do tej pory tych ludzi zrozumieć. I muszę Wam powiedzieć a propos mojego doświadczenia, bo to jest dzisiejszy live, to jest nasze doświadczenie, Klaudia, prawda? To jest po prostu to, co nas doświadcza.
Mam znajomą, która jak się spotkamy, to mówi tak, to jej się trafiło tamto negatywne się, a ludzie są tacy, owacy i w ogóle. Ja tak na nią patrzę i mówię, nie wiem, bo ja spotykam zupełnie innych ludzi. Mój mózg od razu wysyła do mnie taki pozytywny komunikat, mam takie nastawienie, że ja spotykam pozytywne osoby. Wstaję rano z uśmiechem, mówię do siebie, kocham cię. Ktoś powie, że to jest niepoważne, a ja mu powiem, to spróbuj i zobaczysz, jak się poczujesz. Mamy tu też komentarze, komentarz Agnieszki, świetny pomysł na live. Dlaczego myśli są ważne? To, co myślimy, ma duże znaczenie. To, co, to my kreujemy naszą rzeczywistość. Dokładnie. Jesteś tym, co myślisz, Agnieszka. Agnieszka tu jeszcze do nas pisze. Też jeszcze yy, czasami, tak mam czasami, aczkolwiek pracuję nad tym. Wita, witałyśmy już Olę i jeszcze tu jest z nami Małgosia. Dokładnie, dziewczyny, tak jak piszecie. I zobaczcie, jeszcze tutaj pociągnę ten temat. Były robione doświadczenia. W ostatnim czasie byłam na, poznałam fantastyczną kobietę, która po prostu bardzo do mnie przemówiła. Sonia Szramek-Karcz prowadzi taką na Facebooku, i to będzie troszeczkę reklamy, ale zaglądnijcie, polecam, na fanpage'u Planeta Soni. I Sonia właśnie mówi między innymi o tym, o takim doświadczeniu, które było przeprowadzone wśród dzieci, że, że dokładnie te dzieci z takimi samymi możliwościami, podzielone na dwie grupy, gdzie jedna grupa nauczycieli wiedziała, że dostała taki komunikat, dzieci, które są mega zdolne, wszystko im wychodzi, są najlepsze, i druga grupa, dzieci słabe. I, nas, i nauczyciele z takim też nastawieniem, z takimi myślami poszli, weszli w te dwie grupy. I tam, gdzie te dzieci yy, o takim samym potencjale inteligen- inteligencji były wzmacniane, one wzrastały, a tam, gdzie te dzieci były słabe, to nawet inaczej były traktowane, gorzej. Więc jeżeli ty masz ym, dziecko, to zawsze, nawet jeżeli ono coś nabroi, to popatrz w takim aspekcie, że słuchaj, jesteś fantastyczną osobą, nie podoba mi się twoje zachowanie. Tak, nie lubię, jak to robisz, ale ty jesteś okej. I tak jest, przełóż to na dorosłe życie, ty też jesteś okej, zasługujesz na wszystko, co najlepsze i to właśnie będziesz przyciągać.
Dziękuję, Beata, za, za to, co powiedziałaś, czyli podsumowując Twoją odpowiedź na moje pierwsze pytanie, rozumiem, że jeżeli mm, czasem nie potrafisz sobie pomóc, ewentualnie chcia-, no dobrze, może w tym, w tym kierunku idźmy, to Beata zachęca do szkoleń, rozumiem, i do tego, żeby zwrócić się do ekspertów, którzy wskażą kierunek, e-, ewentualnie podpowiedzą, jak z takim wyzwaniem sobie poradzić. Dobrze Cię, Beata, rozumiem?
Tak, ja to doświad- to doświadczenie nie wzięłam ze szkoły. Ja to doświadczenie wzięłam z rozwoju osobistego, z doskonalenia siebie, z książek, z takiego właśnie z szeregu szkoleń, spotkań z ludźmi. Słuchajcie, może to też troszeczkę nie na temat, ale też pięknie. My postrzegamy nieraz jesień życia jak coś takiego, no już mi już na wiele rzeczy sobie nie mogę pozwolić, bo już mam tyle lat. Tak to wygląda. Słuchajcie, ja parę lat temu spotkałam kobietę, piękną kobietę, która powiedziała, ja już jestem babcią. I wiesz, to też jest fantastyczny wiek. Każdy wiek ma swój urok. Te, te słowa tak ze mną zarezonowały. Ona się cieszyła z tego, że jest już babcią i że weszła w taki wiek, gdzie my ubolewamy, że już młodość nam odeszła. Nieprawda. Jeżeli ty zdecydujesz o tym, że jesień życia masz fantastyczną, to taką po prostu będziesz mieć.
Super, dziękuję Beata za to, za to, co powiedziałaś. Kochani, do czego ja tutaj zachęcam? Na pewno to, co Beata mówi, wszystko jest zgodne z prawdą i każdy gdzieś tam na pewnym etapie zaczyna swoją drogę. Na pewno zachęcam po pierwsze do uważności, bo jak zaczniemy być uważni, to wtedy wejdziemy w pewne procesy, które pozwolą nam na rozwój osobisty i na pewno zwrócimy uwagę na te słowa, które wychodzą z naszych ust, bo to jest to, o czym właśnie Beata mówi i to jest głównym tematem przewodnim naszego dzisiejszego live'a, jak bardzo ważne są słowa, które wypowiadamy, bo one mają moc. Słowa i emocje, to co Beata mówiła, są o różnych e, wibracjach, o niskich wibracjach. To jest oczywiście definicja, ale niskie wibracje e, posiadają słowa takie jak złość, lęk, strach, natomiast wysokie wibracje posiadają słowa takie jak miłość, szczęście, zaufanie. E, I bardzo warto, i, i warto używać tych słów i warto myśleć w tych kategoriach. Beata też również wspomniała o tym, żeby wejść w proces i być w tym pozytywnym procesie, ważne jest to, jak zaczynamy nasz dzień. Beata, podpowiedz, ewentualnie powiedz, bo to podpowiadanie, trudno podpowiadać, ale to, co mówiłaś, mówimy o własnych doświadczeniach. Powiedz mi, jak z twojego doświadczenia należy rozpocząć dzień, żeby ten dzień właśnie był w takim pozytywnym, w, do, w dobrym, pozytywnym tonie.
Ja mogę się podzielić swoim doświadczeniem i tu Wam powiem o sobie. Oczywiście każdy może to zrobić inaczej. Pierwsza rzecz, która jest, to ja sobie bardzo dziękuję za dobrą noc. Słuchajcie, my nie doceniamy, może inaczej, ja nie doceniałam wcześniej tego, czego miałam. Ja zawsze wcześniej skupiałam uwagę na tym, czego ja nie mam. Ale to, że stworzyłam fantastyczną rodzinę, to, że mamy dach nad głową, że jest nam ciepło, że nawet mamy tą kołdrę i mamy się czym przykryć i mamy poduszkę, za to też trzeba być wdzięcznym. Za spokój, który był w nocy. Za to, że mamy zdrowie. Ktoś może powiedzieć, ale ja teraz choruję. Dziękuj za to, doceń to, co masz. Słuchajcie, tu kłania się też uważność. Ja nie zdawałam sobie sprawy, jak ważna i, i też właśnie ze słowami, z myślami, z tym wszystkim łączy się uważność. Kiedy jedziemy, i to jest taka rutyna, jechałam, jechałam tą samą trasą wielo, wielokrotnie. I przyszedł moment, kiedy zaczęłam skupiać uwagę na, tą, na tej uważności i zobaczyłam przepiękne drzewo, którego wcześniej nie widziałam. Ale to tylko taki, taki element, jak ja zaczynam dzień. Wtrąciłam o tym drzewie, bo mi się przypomniało, że to też jest ważne. Następnie korzystam z takiej metody Ho'oponopono. Wybacz mi, przepraszam, dziękuję, kocham Cię. Co jest, co się stanie, jeżeli powiesz do siebie kocham Cię? Głupio to brzmi. Na początku tak, ale później się do tego przyzwyczaić, bo Ty jesteś tą ukochaną osobą. Dlaczego masz do siebie tak nie powiedzieć? Następnie nastrajam się, że wykonuję pracę, która dobrze służy ludziom. Mówię sobie taką afirmację, że robię to, co kocham, że spotkam dzisiaj fantastyczne osoby, że dzisiaj będzie naprawdę y, dobry dzień. I o tym myślę. I nawet jeżeli dostanę jakąś lekcję, to się zastanawiam, co ona mnie nauczyła albo czego ma mnie nauczyć. I do tego Was, kochani, zachęcam, zachęcam, żebyście po prostu zróbcie sobie po swojemu y, afirmacji, medytacji. Afirmacja to są takie y, y, słowa wypowiadane, które kreują, też wpływają na to, jak myślimy o sobie i jak chcemy, żeby to nasze życie wyglądało. Więc jest bardzo dużo afirmacji, jest medytacja, ale słuchajcie, y, zaczynam często dzień od medytacji. Jak nie zrobię, no to nie zrobię, też się świat nie zawali. Ale do czego zmierzam? Do tego, że na początku, kiedy miałam usiąść, się zatrzymać, pomedytować, dla mnie minuta była wyzwaniem, przecież to był stracony czas. Jak mogę mieć czas dla siebie? Jak mogę w ogóle? Przecież to jest jakaś tam bzdura. Okazuje się, że nie.
Zupełnie inaczej wtedy wygląda buzia. Jest, banan się na twarzy tworzy sam. I tego, do tego Was zachęcam. Spróbujcie nawet, i o tym mówi też Fryderyk Karzeł, któremu bardzo dużo wdzięcza, jestem wdzięczna, zawdzięczam, dlatego że codziennie słuchając jego live'y, niektóre rzeczy układają się w mojej głowie. I on mówi o tym, jeżeli trudno Ci się uśmiechnąć, włóż ołówek do, do buzi i potrzymaj chwilę i zobaczymy, czy Ci się uda uśmiechnąć, czy nie. Więc wiele rzeczy jest takich, mogłabym tu zagadać naszych gości, co takiego fajnego trzeba ze sobą zrobić.
Czyli ja to znowu podsumuję odpowiedź na twoje drugie pytanie o, i też posłużę się słowami e, wcześniej wypowiane, w, w, zacytowanego pana, czyli Fryderyka Karzełka. Któż to wie, co jest dla nas dobre, a co złe, tak? Beata, bo y, znowu gdzieś tam powiedziałaś, czy gdzieś tam powiedziałaś o tych słowach, które wypowiadamy e, i o ich mocy. Powiedz proszę z-, znowu z własnego doświadczenia, e, jakich słów powinniśmy unikać, a jakie słowa, na jakie słowa powinniśmy kłaść szczególny nacisk. Gdzieś tam jeszcze wcześniej, jak sobie rozmawiałyśmy, <laughs> mówiłaś o, o tym, że ludzie często łączą takie dwa słowa, które w ogóle mijają się z, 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 główną, z głównym wątkiem, z główną myślą, że na przykład strasznie się cieszę. Powiedz mi, Beata, właśnie jakich słów powinniśmy według twojego doświadczenia unikać, a jakich, a jakie powinniśmy używać?
To, co powiedziałaś, jeżeli wypowiadamy jakiekolwiek słowa, to słuchajcie, no dla mnie jest szok, jak ktoś mówi strasznie to fajne. To to jest straszne, czy to jest fajne? Jeżeli to coś jest fajnego, to bardzo mi się podoba. A jeżeli coś jest strasznego, to to jest to straszne, tak? Czyli to wpływa też na nasze emocje. Sonia mówi, że bardzo dużo rzeczy takich jak na przykład masakra. Ja tak posługuję się tutaj, ponieważ oglądałam ten live i ogromne wrażenie wywarł na, na mnie i tak mówię, kurczę, kobieta ma mnóstwo racji i też y, zaczynam o tym myśleć, nawet jak mi jakieś głupoty przychodzą, bo różnie w życiu bywa, tak? Także to, co faktycznie nam się podoba, to doceńmy, że to jest, że to nam się podoba, a to, co jest, określa, że w danej sytuacji ta, ten, to jest takie niezbyt miłe, to po prostu tak to określmy, ale skupiajmy się na tym, co dobre. I nawet jeżeli mm, coś się takiego przydarzy, albo ktoś stanie i coś nie tak wychodzi, mm, to trzeba się zatrzymać, zastanowić albo wyjść z tej sytuacji. Tu mm, zachęcam Was do tego, żeby, ja tak zrobiłam, wyjść mm, z relacji gdzie czujecie się, że ktoś odbiera, jest waszym wampirem energetycznym. Niekoniecznie musimy z taką osobą dalej używać, trzymać, tak, trzymać, spotykać się, być w kontakcie. Nie, też nie przejmujmy się, co ludzie o nas powiedzą, bo my bardzo wiele rzeczy robimy, bo co ludzie powiedzą. No i co powiedzą? Mówili, mówią i będą mówić. No i co z tych słów? Najlepiej jest wziąć kogoś i patrzeć swoją miarą. Nie mamy prawa nikogo oceniać. Wejdź w jego buty, przejdź i wtedy oceniaj, tak? Czyli takie dobre słowa, łączmy te dobre słowa. I słuchajcie, jeszcze jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli ty będziesz chcieć, to to, to zrobisz. Wiek naprawdę nie jest tu przeszkodą. I, i tak jak mówię tutaj, to można do każdego wieku odnieść. Można odnieść do dzieci, dasz radę, można odnieść do osoby dorosłej, dasz radę i można odnieść do osoby starszej, dasz radę. Ja jeszcze tak już kończąc nasz live, bo to jest temat, w którym, który jest dla mnie bardzo ważny i też mi jest bliski. Słuchajcie, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku robiłam prawo jazdy. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie pana instruktora, ale po y, nauce jazdy przestałam jeździć samochodem, egzamin zdałam za, za pierwszym razem. Ale ciągle mi powtarzał, nie będziesz jeździć, nie nadajesz się do tego. Nie, nie, w ogóle cały czas były te negatywne emocje pod kątem y, samochodu. I potem była taka sytuacja, że mój małżonek y, nieraz chciał, żebym wróciła samochodem. Ja robiłam wszystko, żeby samochodem nie jeździć. Kolejna rzecz, jeżeli już byłam do tego zmuszona, to zawsze tak kombinowałam trasę, żebym wiedziała, że tam jest duży parking, że łatwo nawrócić, że mogę to, a wolałam nawet nieraz pięćset metrów przejść, byle to auto zostawić, wyjść. Jak wracałam do domu, to wysiadałam z auta, miałam mokry kręgosłup. Wiecie, dlaczego się tak działo? Dlatego, że ta osoba mi zasugerowała, ciągle mi powtarzała, ona nie była dla mnie wzmacniająca, ona mi ciągle mówiła, że nie będę jeździć. Ale ja na przekór tego wszystkiego zaczęłam jeździć i lubię jazdę samochodem. Ale zajęło mi to piętnaście lat, żebym w sobie to przepracowała. Więc nie pozwólmy sobie, żeby ktoś, żeby myśli kreowały naszą, nasze życie, to my o tym decydujmy.
Tak, potwierdzam, że Beata jeździ autem. <laughs>
<laughs>
Kochani, temat, tak jak Beata powiedziała, temat rzeka. Beata tutaj zainicjowała ten temat. Dla mnie ten temat jest taki bardzo mocny, bo wiem też, że faktycznie należy brać odpowiedzialność i to życie mi pokazało i cały czas mi pokazuje, za s-, i że trzeba brać odpowiedzialność za swoje słowa, ba mało tego, za swoje myśli. Pokazało mi to też wydarzenie przedświąteczne, a gdzieś tam w myślach, um, No gdzieś te myśli nie były do końca pozytywne i poszły w kierunku um, na, na zasadzie nie będę mówić, nie będę się odzywać, bo jestem zła. No i udowodniło mi życie, że faktycznie nie będę mówić, nie będę się odzywać, bo na drugi dzień rano wstałam i nie mogłam wydusić z siebie słowa. Nie było to ani zapalenie krtani, nie był ból gardła, po prostu nie mogłam nic z siebie powiedzieć. I faktycznie myśli mają bardzo, bardzo dużą moc. Stąd moje podejście do, dzisiejsz- do dzisiejszego live'a było takie bardzo ostrożne. Beata mnie tutaj zachęciła i w sumie bardzo się cieszę. Z drugiej strony też wiem, że temat jest modny, modny i dużo się o nim mówi, a tak jak cały czas z Beatą kładziemy nacisk, chcemy mówić o tematach ważnych, ale też, żeby to, co było u nas na live'ie, było bardzo, bardzo rzetelne i staramy się też zapraszać ludzie, ludzi, którzy mówią o rzeczach prawdziwych, a my mówimy o rzeczach bardziej o własnych doświadczeniach. I tutaj z kolei zacytuję również panią doktor Sonię: nie wierzcie nam, spróbujcie sami, doświadczcie tego sami. Um, bardzo chciałabym podziękować Beacie za, za to, że mnie tutaj dzisiaj wezwała do tablicy, do tego live'a. Chciałabym po, podziękować, że byliście dzisiaj z nami. Jeżeli uważacie, że ten temat jest ważny, że jest dla Was wartościowy, udostępnijcie go proszę, dajcie kciuki w górę, serduszka i serdecznie zapraszam do kontaktu.
Dziękujemy za spotkanie. Była z nami też, jeszcze <clears throat> pozwolę sobie wyświetlić komentarze, była Swietłanka Mordawska, super temat, dokładnie tak jest. Tutaj jeszcze Agnieszka napisała do nas i tu Jasia napisała, o siebie też trzeba dbać, kochać i przytulać. Dokładnie tak jest. Uśmiech wzmacnia grasicę. Proszę bardzo, tu ekspert się wypowiedział. I tutaj jeszcze Marcin nas pozdrawia i Agnieszka dziękuję za spotkanie. I tak jak Klaudia powiedziała, to było, ten live był w oparciu o nasze doświadczenia. Pozdrawiamy i zapraszamy na następny live w przyszłym tygodniu we wtorek, ale będzie delikatna zmiana, bo będzie o osiemnastej godzinie ze względu na to, że nasz gość wcześniej nie da rady. Do zobaczenia.
Trzymajcie się, pa, pa.